Witam wszystkich, dzisiaj pokażę Wam mojego ptasznika, a więc zaczynamy. Więc jak wiecie po tytule, dzisiejszy film będzie o tym ptaszniku. Ale zanim zaczniemy, to muszę Wam o czymś powiedzieć. dwudziestego lutego, czyli jeżeli to oglądacie w sobotę, no to jutro, są pierwsze urodziny mojego kanału i z tej okazji będzie dodatkowy film. Ale w takim razie zacznijmy już o ptaszniku. I na początku powiem Wam, co to za gatunek, potem jak się go hoduje i takie podstawowe informacje na temat tego gatunku, ale żeby nie było tak nudno, to gdzieś w międzyczasie go nakarmię. Ponieważ jeżeli bym go nie nakarmiał, no to by tak stał i by nie było to za ciekawe. A więc tliltocatl albopilosus, czyli ptasznik kędzierzawy, jest bardzo fajnym ptasznikiem i nadaje się na początek. Nie jest na największy gatunek ptasznika, jaki można mieć, ale też nie jest najmniejszym. Jest to bardzo łagodny ptasznik, dlatego właśnie, jak wcześniej mówiłam, jest polecany początkującym. Jego jad jest bardzo słaby, chociaż wyczesuje włoski parzące, ale to tylko jak się go bardzo zdenerwuje. I to też każdy osobnik może być trochę inny. Jeden może bardziej się wyczesywać, inny mniej. Mój jest bardzo łagodny, ponieważ nawet przy tym jak otwierałam go, jak go zakupiłam na giełdzie, no to otwierałam, tam było dosyć trzaskające otwieranie i nic się nie wyczesał, łagodnie wyszedł, bez żadnych ucieczek. Jak widzicie, terrarium jest, nie jest zbyt duże, wystarczy terrarium o wymiarach trzydzieści na dwadzieścia na dwadzieścia i to już jest w zupełności wystarczające. Mój nie jest jeszcze dorosły, ale już jest w terrarium docelowym. I ogólnie to to jest samica, ponieważ jak wiadomo lepiej kupować samice, ponieważ żyją dłużej i przeważnie są ładniejsze. Długość życia takiego ptasznika, no to samice mogą żyć nawet do dwudziestu lat, czyli jest to bardzo dużo. Jak kupię sobie takiego pająka od małego, no to prawdopodobnie będziecie go hodować właśnie tak długo. Temperatura najlepiej od dwudziestu pięciu do trzydziestu stopni, ale jeżeli będziecie go trzymać w temperaturze pokojowej, nic się nie stanie. Jednak lepiej dogrzać. Mój ma połowę terrarium, większą połowę ogrzewaną i kawałek nieogrzewany. Tutaj ma kryjówkę. Wilgotność powinna być utrzymana dosyć wysoka, ponieważ jest to ptasznik, który pochodzi z wilgotnych lasów. A dokładniej to on pochodzi z Ameryki Środkowej, na przykład z Kostaryki, z Panamy, z Nikaragui, ale tak, także może występować w Brazylii albo w Meksyku.
No to żeby nie było tak nudno, to teraz go nakarmię. To od razu pokażę Wam, jak ptasznika się karmi. Więc chwytamy świerszcza i po prostu trzeba go chwycić pęsetą i podać ptasznikowi. I jak widzicie, świerszcz został złapany. I teraz będzie go jeść dosyć długo. Jak widzicie, teraz idzie. I właśnie taka kolejna ciekawostka. Ptaszniki często, jak upolują jakiegoś owada, to wykonują taki taniec. I jeszcze co do karmienia, to dorosłe karmimy mniej więcej raz w tygodniu, chyba że damy, damy coś mniejszego, tak jak ja, no to można tak co pięć dni karmić. Ja swojego karmię tak co pięć dni mniejszymi porcjami i jest dobrze. A jako karmówka, no to wiadomo, świerszcze, karaczany, drewnojady i mniejsze szarańcze będą odpowiednie. Karmimy oczywiście owadami karmowymi, ponieważ owady łapane na łące mogą zawierać pasożyty, które będą groźne dla ptasznika, dlatego lepiej właśnie kupować owady. O, i właśnie teraz możecie zobaczyć taki delikatny taniec. I jak widać, na chwilę przestał. Ale polecam ten gatunek, jest bardzo piękny ptasznik. I mój pierwszy. O, i zaczyna tańczyć.
Co jeszcze mogę o nim powiedzieć? A, jeszcze bardzo ważną rzeczą u dorosłego takiego ptasznika jest miseczka z wodą. I taka miseczka z wodą to może być jakaś zwykła nakrętka albo jakaś ładniejsza kupiona. Ja, że na giełdzie już nie miałam czasu kupić, no to po prostu wykorzystałam miseczkę, którą już znalazłam z jakiejś zakrętki od pojemnika. I kolejna ważna rzecz jest taka, że jak kupicie sobie takiego ptasznika, tylko mniejszego, nie tej wielkości, no to musi być pojemnik oczywiście mniejszy, bo nie możemy takiego małego wielkości paznokcia wpuścić do takiego terrarium, ponieważ się zakopie i w ogóle go nie będzie widać. Dlatego pojemnik trzeba dostosować do wielkości pająka. I kryjówka jest bardzo ważnym elementem. Musi być troszkę przyciemniona. Ja zrobiłam coś takiego, że jeżeli mam ledy takie mocne, no to zrobiłam coś takiego. Po prostu zwykłe kawałeczki kartki położyłam, żeby chociaż trochę jeszcze przyciemniały tą kryjówkę. I kryjówka musi być taka, że ptasznik do niej wejdzie, nie będzie ani za ciasna, ani za duża. Bo jakby kryjówki nie było, to ptasznik by się stresował, albo by się zakopał i też by go nie było widać. I jak ptasznik przechodzi wylinkę, to nie wolno absolutnie go dotykać, ani mu przeszkadzać, bo może źle to zrobić, no i może nam nie przeżyć. I jak jest taki świeżo po wylince, to go nie karmimy. Dopiero trzeba odczekać kilka dni i zobaczyć, aż chelicery mu ściemnieją. Dopiero wtedy można go nakarmić. Ale im jest starszy, tym linieje rzadziej. No więc co mogę powiedzieć więcej? Polecam ten gatunek. Jak możecie, to hodujcie i zobaczycie, że jest to bardzo piękny i porządny ptasznik, więc bardzo polecam go hodować. Jeszcze na koniec mogę Wam pokazać nagrania z poprzednich karmień.
Jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. I w dzisiejszym odcinku to tyle.